Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Napisz równania reakcji zobojętniania między podanymi substancjami, stosując zapis cząsteczkowy, pełny zapis jonowy i skrócony jonowy. I w podpunkcie A mamy kwas solny, czyli kwas chlorowodorowy i zasadę wapniową. Ok, no to zaczynamy sobie od zapisu cząsteczkowego. Wapń. No może tutaj zapiszemy sobie już też wartościowości. Wodór ma wartościowość równą jeden. Chlor jest tutaj resztą kwasową, a reszta kwasowa ma taką wartościowość, ile atomów wodoru mamy w danej cząsteczce kwasu. Tutaj mamy jeden atom wodoru, czyli wartościowość reszty kwasowej wynosi jeden. Wapń to metal, który znajduje nam się na układzie okresowym pierwiastków chemicznych w drugiej grupie. To oznacza, że ma wartościowość stałą wynoszącą dwa. I mamy zasadę, czyli wodorotlenek, grupę O H. I cała grupa O H ma wartościowość jeden. Bierzemy to w nawias, dwójkę dajemy tutaj. Tworzymy sól. A sól składa nam się z metalu i reszty kwasowej. Najpierw zapisujemy metal, przepisujemy sobie reszty kwasowe. Jedynki nie zapisujemy. Z tego, co nam zostało, tworzy nam się woda. Kolejnym krokiem są współczynniki stechiometryczne. Tutaj mamy dwa chlory, tutaj jest jeden chlor, więc przed całością musimy dać dwójkę. I mamy tutaj dwa wodory i kolejne dwa wodory, czyli po lewej stronie równania chemicznego mamy cztery wodory, to tutaj też musimy dać dwójkę, bo dwa razy dwa to cztery wodory. I gdy wszystko nam się zgadza, przechodzimy do pełnego zapisu jonowego. Zatem robimy dysocjację. Dwójka tyczy się każdego składnika po nim, więc będziemy mieć dwa H plus, ilość plusów zgodna z wartościowością i dwa Cl minus. Przechodzimy teraz tutaj, Ca dwa plus, tą dwójkę wyrzucamy naprzód, dwa O H minus. I teraz tu Wody nie rozbijamy. I teraz skracamy, wykreślamy to, co jest po jednej i po drugiej stronie równania, takie samo, czyli to oraz to. Jeżeli Wam się to nie zgadza, to oznacza, że macie błąd. Po prostu, bo zawsze się będzie zgadzać. Dzielimy na dwa i zapisujemy. H plus plus O H minus daje nam to H dwa O. No to teraz podpunkt B mamy kwas azotowy pięć, czyli H N O trzy. Tu mamy wartościowość jeden, całe N O trzy również ma wartościowość jeden. Zasada litowa, czyli li, metal, który znajduje się w pierwszej grupie na układzie okresowym pierwiastków chemicznych, to znaczy, że ma stałą wartościowość wynoszącą jeden, grupa O H, wartościowość jeden. Tworzymy sól, która składa się z metalu i reszty kwasowej. W tym przykładzie nie mamy współczynników stechiometrycznych. Od razu przechodzimy do pełnego zapisu jonowego. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.